Cześć, witajcie w najlepszej kuchni.
Cześć Piotrze, miło cię znowu widzieć.
Mi ciebie też.
No to powiedz, co dla nas dzisiaj przygotowałeś?
Dzisiaj przygotowałem fantastyczny przepis na kurczaka w azjatyckim stylu z orzeszkami nerkowca, no i oczywiście z warzywami.
Mhm. O.
Jest to bardzo szybki, łatwy i prosty przepis, więc na pewno się go nauczysz.
No to fantastycznie, ale nie wiem, czy wiesz, że ja uwielbiam orzechy.
Zaczynamy od pokrojenia naszego kurczaka. Kroimy go w takie cieniutkie paseczki.
Okej, chyba sobie poradzę.
I sobie idealnie, poszło ci to raz, dwa, trzy. Słuchaj, w tym momencie musimy zamarynować naszego kurczaka, więc przełóż go do miski.
Dziękuję.
Użyjemy do tego orientalnej przyprawy do kurczaka. Orientalna przyprawa do kurczaka ma wyrazisty smak i aromat, doda charakteru naszej potrawie.
Mhm.
Tak więc w tym momencie możemy sobie wymieszać naszego kurczaka. Przyszedł czas, żeby przygotować ryż.
Właśnie, ryż.
Najlepszy ryż do takich potraw to jest ryż jaśminowy i zalewamy go wodą.
Wodą.
Tak gdzieś mniej więcej centymetr ponad powierzchnię naszego ryżu. A, zapomniałem o soli. I gotowe.
I przykryweczka ciach.
Tak jest. A w tym momencie przejdziemy do prażenia naszych orzeszków nerkowca.
Właśnie, orzeszki.
Do takich potraw azjatyckich prażę orzeszki na suchej patelni.
Mhm.
Orzeszki mamy już uprażone, więc w tym momencie musimy zabrać się za nasze warzywa. Tak więc co nam będzie potrzebne? Jedna marchewka. Ja tutaj zajmę się innymi warzywami, mam cebulę, no i oczywiście paprykę.
Tak, zdecydowanie ty zajmij się cebulą.
Pokroimy sobie to w duże kawałki.
A wiesz, Piotrek, że jak my na planie serialu gramy jakąś scenę, że na przykład jemy rodzinny obiad, to tak naprawdę w ogóle nie jemy tego, co tam jest na stole.
Dlaczego tego nie jecie?
No, wiesz co?
Nie smakuje wam? <laughs>
To też, bo to zwykle są po prostu gotowce ze sklepu, które mają wyglądać, a nie smakować, ale po drugie ciężko się mówi z pełną buzią, a po trzecie trzeba pamiętać, kiedy się podnosi sztućce do góry, co jest trochę skomplikowane.
A może i wy macie jakieś ciekawe kulinarne historie? Podzielcie się nimi na naszym Facebooku. Ale popatrz, jak to ładnie, zgrabnie idzie. Wystarczy mieć tylko szeroki nóż, tak jak tutaj.
I trochę wprawy.
I dokładnie. I mamy już gotowe. Wszystko mamy już gotowe, więc w tym momencie możemy usmażyć naszego kurczaka na gorącym woku. Wrzucamy go tutaj.
I warzywka ciach.
Oczywiście, bo to jest takie szybkie azjatyckie danie, które się robi w jednej patelni. Hop, i za jednym razem. W tym momencie doprawiamy sobie to wszystko sosem sojowym Dominiko, z czym ci się kojarzy sos sojowy, który właśnie dodaliśmy do naszej potrawy?
Jednoznacznie z kuchnią azjatycką.
Oczywiście, że tak, ale powiem ci, że tak naprawdę można go używać do wielu potraw. Można go wymienić zamiast soli i tak naprawdę kilka kropel takiego naturalnego sosu sojowego bardzo fajnie działa jako wzmacniacz smaku do naszych potraw. Wszystkie składniki już mamy, więc w tym momencie musimy dodać troszeczkę imbiru mielonego do naszej potrawy. Imbir doda nam charakterystycznego akcentu, ma cytrynową, słodką nutę i delikatny, korzenny smak. Tak więc troszeczkę nam zaostrzy to danie. Lubisz pikantne jedzenie?
Tak, ja uwielbiam ostre potrawy.
Tak więc możemy sobie to wszystko teraz wymieszać i w tym momencie dodamy jeszcze troszeczkę sosu ostrygowego. Nie za dużo.
Proszę.
Posłodzimy sobie lekko, delikatnie nasze całe danie, bo w takich azjatyckich daniach głównie chodzi o to, żeby zrównoważyć wszystkie smaki. Smak pikantny, smak słodki, no i oczywiście kwaśny. Dlatego dodamy sobie też troszeczkę soku z limonki. Wszystkie składniki połączyły się ze sobą, więc w tym momencie możemy przejść do naszego ryżu. Możemy dodać odrobinę kardamonu.
Kardamon ma taki wyrazisty, egzotyczny smak. Pachnie obłędnie, prawda?
Super, nie? Wymieszajmy sobie składniki razem. O. I na samym końcu do naszego dania dodajemy orzeszki, które uprażyliśmy sobie wcześniej. Popatrz, jak on pięknie wygląda.
Ekstra.
Dzisiaj przygotowaliśmy sobie takie danie azjatyckie w woku, ale tak naprawdę, Dominika, to takiego woka można wykorzystać nie tylko do azjatyckich dań, ale można tutaj na nim smażyć bez tłuszczu, gotować bez wody i używać go po prostu do bardziej tradycyjnych dań. Poza tym, że ma specjalną budowę i płaskie dno, możemy go wykorzystać na praktycznie każdej kuchence, a jego uchwyty nigdy się nie nagrzewają, przez co możemy go trzymać sobie bez żadnej pomocy, bez żadnych łapek.
A widzisz, to bardzo praktyczne.
Dzisiaj przygotowaliśmy sobie fantastycznego kurczaka z orzeszkami nerkowca w azjatyckim stylu z ryżem z kardamonem.
No i oprócz tego, że wygląda przepięknie, to uwierzcie, pachnie po prostu obłędnie.
My się z wami już żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku Najlepszej Kuchni.
Do zobaczenia! Więcej informacji i ciekawostek o naszym gotowaniu znajdziecie w magazynie .tv, a wszystkie nasze przepisy znajdziecie na naszej stronie www.